Dobry, dzień dobry, ja się witam z Wami z McDonaldem. Do tego sobie wzięłam kawkę mrożoną i jesteśmy w Polsce, bo musimy załatwić ważną sprawę i docelowo jedziemy do Koszalina. Aktualnie jesteśmy w Świnoujściu, właśnie przerwa na jedzonko, a czemu to Wam może powiem później. Ale zapraszam Was do oglądania i mam nadzieję, że coś się właśnie będzie działo. Także ja piję kawkę mrożoną. Teraz jedziemy, ale mocno. I teraz jedziemy na prom. Dobra, jesteśmy właśnie na promie i będziemy czekać, aż dojedziemy. Nie wiem, czy się przejść, może się przejdę, może nie, chociaż nie chce mi się, bo będę jadła McDonalda. Bym wam pokazała widoki. O, tak wygląda, bo mam okulary. Yy, no. Więc stoimy, udało nam się wjechać na ostatnią chwilę, bo już praktycznie za nami tylko jeszcze jedno auto wjechało. I byśmy musieli czekać pół godziny. Tak wygląda to tak. Ruszamy. Ale wie... wieje, buja. Proszę bardzo. Dobrze, po długich trasach w końcu dotarliśmy na miejsce naszego apartamentu. O, włosy aż mi się popsuły. I apartamencik mamy taki malutki, bo my tylko tu przyjechaliśmy na jedną noc, więc po prostu wzięliśmy już to, co zostało. Wszystko po prostu jest w Koszalinie i w Mielnie wybrane. Z noclegami jest taki pro, problem teraz. My braliśmy nocleg chyba przedwczoraj, więc coś tam jeszcze nam się udało znaleźć, ale nie ma po prostu nic. Za chwilkę wam pokażę, jest takie malutkie, ale jak mówię, na jedno, na jedną noc to spoko. Patrzyliśmy też, żeby po prostu yy, cena była ok. I to jest taka jakby kawalerka po prostu z aneksem kuchennym. I za chwilkę yy, mamy do Mielna dziesięć kilometrów z Koszalina i my tu kiedyś byliśmy w Mielnie na wakacjach, na naszych pierwszych wakacjach i właśnie dzisiaj stwierdziliśmy, że sobie pojedziemy znowu tam po raz drugi właśnie już po, po takiej przerwie. Więc tak, to były właśnie pierwsze nasze wakacje w Mielnie i jedziemy sobie na goferka. A w Koszalinie też byliśmy, bo w Koszalinie byliśmy właśnie w akwaparku. Jak była brzydka pogoda, to przyjechaliśmy sobie do Koszalina do akwaparku, więc też już tutaj byliśmy. Mm, Także za chwilkę jedziemy do Mielna. Autko sobie na razie zostawiliśmy na jakimś tam parkingu, ale ogólnie to jest taki parking podziemny, prywatny. Musieliśmy tylko tutaj przyjść, żeby wziąć klucze.
Do tego parkingu i za chwilkę wyruszamy, więc Wam pokazuję i my za chwilkę idziemy. Kosmetyków nie wzięłam, a już widzę, że troszeczkę kreski mi się rozmazały, no ale trudno, dobra. Ogólnie, żeby wejść, wszystko jest na kody i tyle jest tych kodów, że ledwo się odnaleź-, odnaleźliśmy, to do wszystkiego jest kod, więc tak, to jest wejście. Tutaj mamy takie coś na wieszaki. Tu jest od razu wejście do łazienki i łazienka wygląda tak. Łazienka jest bardzo ładna. Tutaj ja. Yy, wszystko jest. Aha, jesteśmy w apartamentach yy, sto sio, jak coś. Więc na razie wszystko przebiegło fajnie. Nawet jest pralka. Wszystko co potrzeba. Fajny prysznic, dosyć duży. No i toaleta. I jak wychodzimy, to mamy tutaj taki mm, stół z krzesłami, szafę. Tutaj jest taka sofa i właśnie to jest jedyny minus, że jest sofa y, rozkładana. Jakieś krzesełeczko, lamp, lampkę i to mam balkon, za chwilkę Wam pokażę. I tu jest taka malutka kuchnia. I też jest, mm, żeby można sobie coś ugotować. Fajnie, mamy herbatkę, cukier, mm, kawkę, tak żeby na jutro się przyda. Woda, papier. Nawet w szafki jeszcze nie zaglądałam, ale talerze, kubeczki, wszystko jest, także wydaje mi się, że spoko. I idziemy na balkon zobaczyć oczywiście widok. Widok jest taki, że mogę patrzeć na inne balkony. Mm, z mojego balkonu, a nie wiem, czy coś widać. To jest takie słońce. O, widoczek taki. No. Tak to wygląda. Spoko. Jak na jedną noc to myślę, że ważne, żeby się przespać. I jest ok. Dobra. To my lecimy.
Krótkie demo naszych umiejętności, której my jako artyści i podobnie jak artyści z całego świata zazwyczaj bierzemy, a żeby tego było mało, kobiety, żony, tylko na razie dzieci nie chcemy, bo jeszcze jesteśmy za młodzi, dobra? Chodzi o to, że jak skończy się pierwsza część, to prosimy, nie uciekajcie, nie uciekajcie tylko tylko zostańcie na drugą część, bo będzie tego więcej.
Kiedyś? Nie, ale kiedyś miałem.
Nie schodzimy na plażę, nie? Bo...
Nie wiem się.
Dobra, i jesteśmy, nie wiem, czy mnie słychać. Trochę wieje i nie ma jak to przyjechać sobie na polskie morze.
Demonstrację umiejętności.
O, od razu człowiek się czuje inaczej, bo tutaj jest w ogóle więcej atrakcji i wszystkiego niż u nas.
Miłego oglądania.
U nas na przykład takie budki nie stoją do kupienia się z pierdołkami. No. I teraz idziemy na gofry. A tutaj nie będzie?
Nie.
Szkoda, bo to fajna miejscówka. No. I nasze goferki już mamy. Ja mam z bitą śmietaną i z polewą tiramisu, a Kuba ma z bitą śmietaną, owocami i polewą. My już wracamy z powrotem i oczywiście musiałam kupić sobie magnes z Mielnem, bo byliśmy w Mielnie, a to, że byliśmy tam parę lat temu, to <laughs> nieważne, ale dzisiaj też byliśmy, także już wzięłam, że żebyśmy mieli. Także magnes jest, więc spoczko, ładny, podoba mi się, jaki wybrałam. W końcu wróciliśmy i słuchajcie, jestem dzisiaj już padnięta, ale fajnie, bo jest godzina po dwudziestej jeszcze jest. O, widno. O, światło, proszę bardzo. Jak widniusiu, więc można sobie na balkonie fajnie posiedzieć. Kupiłam parę rzeczy. Byłam w Pepco, w Dealzie, byliśmy w H and M ogólnie. Chciałabym w takiej mniejszej galerii, bo chciałam do Dealza wejść po dwie rzeczy. Więc byliśmy mm, tak na szybko, bo już po prostu byłam zmęczona, ale myślę, że to Wam po prostu na spokojnie pokażę jutro w domu. Mm, jak już wrócimy, bo zostawiłam to wszystko w aucie. No i wzięliśmy sobie parę rzeczy na kolację. Wzięliśmy sobie chlebek, masełko małe, parówki, szyneczkę, ser. Nic takiego specjalnego i będziemy sobie robić kolacyjkę. Więc spoko. Wzięliśmy sobie żele. O, byłam w Rossmannie. Byłam w Rossmannie i wzięłam tylko trzy rzeczy, no to takie potrzebne tutaj, które mi są, to tak wzięłam maszynki. Ja sobie wzięłam taki żel arbuzowy i bardzo ładnie pachnie, taki właśnie typowo zapach letni. I Kuba sobie wziął jakiś taki właśnie minus taki, że tutaj nie ma właśnie żelików takich mini, ani nic, ani szamponu, to już sobie włosy umyłam, także na jutro jeszcze będą dobre, ale ręczniki i wszystko inne jest. Kawka, herbatka, cukier. No. Dobra, to ja odpoczywam sobie i zobaczymy. Może, możliwe, że yy, do jutra rana.
Hejo, witam Was już kolejnego dnia, dzień drugi w tym vlogu. My się właśnie naszykowaliśmy, jest po godzinie dziewiątej i w sumie zapomniałam Wam wczoraj powiedzieć, nie wiem, czemu Wam w sumie też od razu nie powiedziałam, jak już na pewno widzicie po tytule, bo taki jest tytuł, więc my za chwilkę jedziemy się zaszczepić. Przyjechaliśmy właśnie do Polski specjalnie na szczepienie. Ym, także właśnie mm, tak, będziemy mieć to już za godzinkę z głowy i na razie się nie stresuję, ale na pewno będę się stresować, bo ja jestem strasznie wrażliwa i po każdych pobieraniach krwi, no najczęściej ostatnio mam pobieranie krwi i po szczepieniach kiedyś też, jak byłam młodsza, po prostu e, mi jest słabo, mam nogi z waty, jest mi gorąco i tak dalej, więc e, ja dzisiaj panią albo pana na pewno dzisiaj o tym uprzedzę, że u mnie to po prostu jest normalne, ja muszę chwilę sobie posiedzieć i później jest lepiej po prostu, także no, także ja tak po prostu mam i dla mnie to jest po prostu stres, że ja wiem, że ja i tak się będę słabo czuła. A jak po szczepionce później, to no to Wam na pewno opowiem, jak będziemy w domu. Po szczepieniach idziemy jeszcze na zakupy. Musimy sobie kupić parę rzeczy i tak ogólnie chcę, jak już jestem tutaj, to chcę sobie wejść do galerii, bo już zaczęły się wyprzedaże. Wczoraj sobie właśnie kupiłam w H and M jedną bluzkę, ale tutaj, jak Wam mówiłam, wszystko Wam pokażę w domku. Mam zakupy i widzę, że chyba sobie zrobiłam krzywo brwi, jedną mam grubszą, ale trudno. Dobra, także jedziemy się zaszczepić i tytuł wiecie już właśnie po tytule filmu. Okej, słuchajcie, jestem już jakieś pół godziny po szczepieniu, jak widać mam plasterek i póki co to mi jest niedobrze i słabo, ale tak jak Wam mówiłam, po prostu przez, przez to, że jestem taka wrażliwa, ale już teraz, znaczy było mi, tam musiałam leżeć na takiej tej klozetce u nich, ale teraz no już pomału jest ok i muszę się obserwować, żebym na przykład nie dostała zakrzepicy krwi, bo ja przyjmuję antykoncepcję dwuskładnikową, także muszę się obserwować, więc miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Dobra, słuchajcie, update jest taki, że nieźle żyję póki co. Zrobiliśmy wszystkie zakupy, ale było ciężko, bo <laughs> zjechaliśmy pod galerię i słuchajcie, poleżałam chwilę i mówię, dobra, idziemy. Yy, poszliśmy i poczułam ten zapach tej galerii i tak dalej, znowu mi się zrobiło niedobrze i ledwo wjechałam na schody na górę i za chwilkę zawróciłam i zjechałam z powrotem na dół tymi schodami i szybko biegiem do auta jeszcze sobie chwilę poleżeć. No, ale teraz już jest dobrze, muszę się dzisiaj obserwować. Yy, kupiłam sobie tabletki, takie witaminy w razie co mi polecono. Yy, takie K dwa, to jest, yy, to jest yy, Żeby ta krew właśnie w razie co mi nie krzepnęła. Także jest na razie dobrze i oby tak zostało. Mm, tutaj właśnie już mam szejka krówkowego, najlepszego z K F C. I tak, no i za chwilkę wracamy do domu. Niestety yy, weekend leciał szybciutko. Jesteśmy obładowani. No. Że się odzywam, że żyję, ale było ciężko, nie ukrywam, że yy, nie spodziewałam się w ogóle, że mm, w moim przypadku, biorąc tabletki antykoncepcyjne dwuskładnikowe, mogą wystąpić takie powikłania, więc daję Wam znać, ym, że takie coś moż-, może wystąpić. Nie wiem, czy Wam wspominałam, pewnie nie, bo się źle czułam. Cztery osoby, mm, które brały te tabletki, odmówiły, y, odmówiły szczepienia. Jak się dowiedziały, to zrezygnowały, ale reszta się zaszczepiła. Także na pewno będę Wam mówić, co dalej. Ręka mnie bolała, teraz mnie już też yy, na razie nie boli i mam nadzieję, że tak zostanie. Ale stresika miałam. Dobra, do później. Dobra, słuchajcie, jestem, żyję, wszystko ok. Dojechaliśmy do domu i co? I myślę, że się będę żegnać pomału z Wami w, w tym vlogu. Miałam mm, nagrać Wam jeszcze rzeczy, takie, taki haul zakupowy do tego, co kupiłam, ale stwierdziłam, mm, że nagram Wam osobny filmik właśnie z haulem zakupowym. Także to będzie kolejny filmik, więc wyczekujcie. Będą tam rzeczy z Dealsa, z Pepco, oczywiście z Pepco jest najwięcej rzeczy i tam parę rzeczy, które udało nam się kupić na wyprzedaży, yy, czyli jakieś tam ubrania, no, można tak powiedzieć. Także no, także to by było na tyle. Ja teraz idę sobie zjeść truskawki, bo jeszcze przy drodze stała pani i kupiłam sobie truskawki. Idę sobie je teraz zjeść i dzisiaj będę mieć już do końca dnia chill and chill and nef <laughs> chill and Netflix. <laughs> Co ty miała? Ja teraz już do końca dnia będę mieć chill and... <laughs> Ja teraz do końca dnia nic już nie będę robić, tylko sobie leżeć i oglądać jakieś filmy albo seriale na Netflixie. Nie wiem, coś się już wysłowić dzisiaj nie mogę, także po prostu żegnam się z wami i do zobaczenia do kolejnego. Pa!